Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w trzeciej serii z Feara. Jest to dodatek numer dwa do podstawki, czyli dodatek o nazwie Fear Perseus Mandate. Jest to dla mnie pierwsza przygoda z tym dodatkiem, nigdy w życiu w niego nie grałem. <laughs> Nie wiem o nim kompletnie nic, jest to dla mnie zupełna nowość. No, spodziewam się bardzo dobrej gry oczywiście. Jedynka i Extraction Point były świetne, mam nadzieję, że również na wysokim poziomie stoi dodatek numer dwa. No to jedziemy. Jeden gracz. I jak zwykle gramy na nadzwyczajnej trudności, czyli ogromna celność przeciwnika i obrażenia od broni, zalecana wyłącznie dla masochistów. No, spodziewajmy się, spodziewajmy się dużo zgonów, bo jak na razie znałem jedynkę i Extraction Point jak własną kieszeń praktycznie, bo wiele razy przeszedłem obie gry. Tak tutaj może być bardzo ze mną krucho. Także będzie bardzo ciężko na pewno. Co mamy? Interwał pierwszy, śledztwo, przybycie. Sytuacja w głównej siedzibie Armacham pogarsza się z minuty na minutę. Dowódca replikantów Paxton Fettel wciąż jest na wolności, a korporacja Armacham postanowiła zwrócić się przeciwko siłom rządowym i zaatakowała Fear. Wow. Misja. Druga drużyna Fear ma wylądować w mieście. Szczegóły operacji przedstawi Rowdy Butters. Dobra, no to chyba będziemy nagrywać tak jak do tej pory. Jeden poziom równa się jeden odcinek. Jedziemy.
Yes, Senator?
Things have gone to shit at Armacham.
What do you want me to do, sir?
What you're good at, Morrison.
You may not like the consequences.
Perseus is mine. Get it back. I don't care what you have to do.
To brzmiało bardzo złowieszczo. Nie wiem, czy mi się to spodoba.
We're in.
All right. Looks like there's more to this Armacham situation than we thought.
Isn't there already a Fear team on the ground?
There is, but A T C Security just murdered our primary contact, Aldous Bishop, and the fighting has spread throughout the city.
They're supposed to be on our side. Didn't A T C call us in to help them in the first place?
What's A T C hiding?
We don't know yet. Your mission is to secure Armacham's Global Data and Security Center and retrieve any information related to a project codenamed Perseus.
Paxton Fettel and his army of replicas?
That may just be the tip of the iceberg. S A T images have picked up enemy activity near the landing zone, so be careful. Head directly to A T C's data center once you're on the ground. As always, I'll be in radio contact with you throughout the mission. Begin your jump prep.
Time to fly.
Dobra, może być ciekawie. I z tego co widzę, ten dodatek rozgrywa się mniej więcej w środku gry Fear, czyli zaraz po tym jakby Aldous Bishop został e, zlikwidowany przez siłę A T C. Który to był interwał? Piąty? Czwarty? Coś, coś takiego. Trzeba by prześledzić jeszcze raz moją serię. Kiedy dokładnie to się stało, kiedy e, zlikwidowano Aldusa Bishopa.
Looks like we sent you down in the middle of things. It's going to be a hard slog to the data center.
Wow. No dobra, zobaczymy, jak ten dodatek będzie się przedstawiał.
That's Delta Force. What the hell are they doing here? See if Den Mother can give you any answers.
Ciekawe, mamy kompanów. To jest nowość. Zawsze w pojedynkę praktycznie podążaliśmy. No cóż, zbieramy i szukamy sekretów, bo na sto procent jakieś tu będą. Znaczy tu, w sensie w tym dodatku. A nie, że tu, w tej lokacji. Gry nie znam, jak mówię, więc sporo poszukiwań będzie mnie czekało. Zobaczycie więc, jak ja grę przechodzę dla siebie. Co innego, jak grę znam, się orientuję, to już nie szukam. Nie szukam wszędzie, a tymczasem mamy pierwsze starcie. Ale kurde, że gramy z kompanami, to jest...
Come on, let's move.
To jest nietypowe.
That had to hurt.
Dobra, panowie, dajcie mi amunicję. Wy na mnie poczekajcie. Ha, to nawet nie mogę tego zarzucić. Na otwartym terenie. Rzadko to się w ogóle zdarzało też, żebyśmy gdzieś na otwarte tereny wychodzili. Oczywiście grafika jest ta sama, co, co do tej pory. Ciekawe, czy ten dodatek tak samo dobry jest, jak ten pierwszy. No, podejrzewam, że tak. Przecież nie będzie to raczej nic e, słabego chyba. Zresztą zobaczymy, zobaczymy. Dobra. To co, idziemy, panowie? To idę pierwszy, okej? Ha, czyli samouczek, jak zawsze. Na początku gry. Kosze sklepowe to też taka nowość. Czy to nie był przypadkiem koleś w pancerzu? W kamuflażu? Te władowania elektryczne raczej zawsze informują nas o jednym.
What the hell happened in here?
I know as much as you Do.
Naciśnij, dobra, żeby użyć apteczki to wiem. O, karabin szturmowy G dwa A dwa. Co ja w ogóle jeszcze mam? Pistolet. Jeden. No i będziemy szukać czegoś. Mam nadzieję też, że nowe bronie występują. Pełen ekwipunek. O, patrzcie.
This isn't looking good.
To jest zmiana.
Stay focused, Lieutenant.
W tym momencie. Bo do tej pory jak podchodziliśmy do czegoś, nawet mieliśmy pełny pancerz. Poczekajcie, znowu mi grę wywaliło. Kurczę, nie wiem, co się dzieje z tym Steamem. Wy na pewno mnie słyszycie, ja teraz widzę pulpit. Już wracam. Nagranie chyba się nie przerwało. Tak jest, dobra, jesteśmy już. Sorry za to. Ale to jest zmiana, że mamy napisane pełny ekwipunek. Więc całkiem fajnie, nie musimy klikać jak cięcią przycisku F. Ale to kosmetyczna zmiana, ale fajna zawsze. Coś tam nowego. Dobra. Wzmacniaczy żadnych jeszcze nie widzę. Mam nadzieję, że są. Wow! Co tam się dzieje?
We've got company.
No, spróbujemy coś tutaj zadziałać. Nie wiem, czy pistolet... Tak, na taką odległość też świetnie się spisuje. Jakąś tam siłę rażenia jednak on ma. A następni już wylatują. Okej. Dajmy sobie coś innego. Może R P L ka. Dobra, na razie jakoś to idzie, ale jest dynamicznie już od początku. I cały czas mnie to zastanawia,
Always something else.
że podążamy z oddziałem. Czy to tak będzie cały czas? Czy oni gdzieś zginą po drodze? Albo się rozdzielimy może? Czy coś? No, był fragment w Extraction Point, gdzie z Hallidayem podążaliśmy wspólnie, ale to krótkie były sekwencje. Zazwyczaj Halliday gdzieś tam znikał. Gdzieś swoją ścieżką musiał podążać, bo nas rozdzielało co chwilę. Coś niesympatycznego. No dobra, zaczyna się klimatycznie. Jest punkt kontrolny, fajnie. Jeszcze żyjemy. Apteczki, apteczki. Dwie na razie mam, czyli tu też się nic nie zmieniło, raczej będzie dziesięć do podnoszenia. Czy ja mogę to otwierać? Nie. Wolę sprawdzać, bo nie znam tych elementów otoczenia. <clears throat> Nie wiem, gdzie mogły się wzmacniacze kryć. To tam znowu się odzywa. Nie wiem, ale trzeba skończyć dyskusję natychmiast. I co ja widzę? Że spowolnienie trwa naprawdę długo już na początku. Czy to jest już jakoś rozwinięte? Patrzcie, A S P od razu dostaniemy. Czy możemy sobie podnieść, jeżeli chcemy.
Okej. Weźmy sobie apteczkę.
Stay close, Sergeant.
Karabin A S P. No dobra, to podniesiemy na razie za pistolety. Wow, fajnie. Dosyć szybko zdobywamy kolejne pukawki. Czy coś mogę wcisnąć? Nie. Dobra, zobaczmy w lodówce. Czy nie ma wzmacniacza? Nie ma. Tu nigdzie pod spodem, za beczkami też nie ma. Tu? Okej. Dobra. Podejrzewam, że nie było nic do znalezienia. Dobra, shift to celowanie, zbliżenie, okej. Czyli co?
Down here.
Ładnie. Bardzo potężne to było. Wow, jak go przekroiło, jeżeli chodzi o, o głowę. I chyba potężniejszy jest ten karabin na początku. Bo zazwyczaj, kiedy byśmy już w trakcie walki strzelaliśmy do przeciwników z A S P, to nie zawsze jedna celna seria kończyła żywot wroga. Chyba że no faktycznie w okolicach szyi głowy dostał, ale tak jak dostał w tors, to jeszcze trzeba było poprawić. Dobra, sobie zostawię może. Zostawię sobie może ten A S P na później. No panowie, jesteście kurczę dużym zaskoczeniem. Czy ja widzę coś niebieskiego tu? O, to chyba jest kanister tylko i wyłącznie, tak. Dobra. Nic się nie świeci, nie ma wzmacniaczy. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem, kurczę. Trzymajcie kciuki, żebym nic nie pominął. Przechodzimy grę na sto procent, aczkolwiek nie ma statystyk jeszcze w tej części. To jednak jak będą jakieś pliki do odsłuchania, odczytania i właśnie wzmacniacze do podniesienia, to będziemy to robić, bo to jest w ramach naszego, czy naszych stu procent. Dobra, tu możemy coś znaleźć. Wow, amunicji, super. Apteczka. Myślałem, że może coś lepszego. Tutaj nie ma nic. Kolejna sekcja. Dobra, tu o tych odruchach mamy, więc może gdzieś też wzmacniacz się kryje. Chyba że pierwszy może być jakiś taki darmowy, że tak powiem. Że będzie w widocznym miejscu leżał, żeby gra nas po prostu mogła zapoznać z tym.
Over there!
Dobra, zaskoczenie. I się wycofywali. Wow. Dobra, <laughs> o, ale go wyrzuciło w powietrze. Dużo walk mamy, to jest nietypowe. Nasi już się poszli do przodu. Nie wiem, co tam szukają, zamiast poczekać na mnie. To robią rozwałkę samodzielnie, ale byście się chociaż schowali może, co?
Dobra. Atak wręcz. Z wyskoku, kopniakiem. Skoro był zajęty ostrzeliwaniem naszych. Można byłoby mu zasadzić kopniaka w tyłek. Dobrze. Jeszcze jedna apteczka. Na razie jest w porządku. Gra się bardzo przyjemnie. Już shotgun? Kurde, szybko dostajemy kolejne bronie. Shotgun, shotgun. Dobra, weźmy sobie shotgun. Weźmy sobie, a czemu nie? Czy już mamy ile? Pistolet, P R L, czy R P L? R P L. Do tego G dwa A dwa, A S P i shotgun. Piąta broń. A dopiero zaczęliśmy. Okej. Okay. Shotgun teraz się przyda, to nie wiem. Dobra, idziemy. Nie chcę przedłużać. Raczej niczego chyba nie pominąłem do tej pory. Cały czas to jest poziom samouczkowy. Idziecie za mną? Nie wiem, czy oni tu idą? Czy ja już idę dalej sam? Czekajcie, sprawdzę w wiaderku. Czy tam w koszu. A, jednak idą. Myślałem, że zostanę na dole.
Data center is five blocks due east of here.
On the other side of this power station is a drainage pipe.
Jest! Pierwszy sekrecik.
We'll be able to take the sewers within a block and a half of the data center.
Czyli jednak darmowy. Tak, więc wzmacniacze odruchów trwale przyspieszają twoje odruchy. Dobra, to już wiemy, znamy. Czyli też będą wzmacniacze zdrowia na sto procent. Fajnie, że pierwszy udało mi się znaleźć. Tam musimy iść. To co jest na dole? Może też jakiś sekret. Najpierw pójdę tędy. Okej. W jakiejś grodzie może? Sklepy są zamknięte. A, apteczka tylko była. No dobra, i to. Tam do góry raczej się nie dostaniemy, zresztą tak się nic nie świeci, więc spoko. To nie podskoczy wyżej? Myślałem. To się wespniemy. Kolejny punkt kontrolny. Dobra rzecz. Tam mamy A S P. Zaraz sobie przejdziemy. Jeszcze zerknijmy gdzieś tam w zakamarkach. Lubię się szwendać w ten mój zmysł eksploratorski zawsze daje o sobie znać. I granaty, naprawdę, to strasznie szybko dostajemy wszystko.
Come on, let's move.
W Extraction Point tego nie było, tam jednak granaty to troszeczkę, troszeczkę dalej były do znalezienia.
You ready?
Ciekawe, czy to jest dłuższy dodatek, czy krótszy. Nie piszcie mi, nie piszcie, jak chcę mieć niespodziankę. Bardzo bym prosił, żebyście mi nie spoilerowali, nawet takich rzeczy, bo
Stay frosty and be ready for anything.
tu na pewno ktoś jest. Chyba nie bez powodu dali nam A S P.
Co to jest? Jakaś rakieta czy co? Dobra. Tego się pozbędziemy. Tak, ewidentnie mam wrażenie, że... Tędy będzie szedł pewnie. Wow, co za eksplozja. Jakiś granat, czy co to wybuchło? Ewidentnie A S P ma o wiele większą siłę ognia. Tu już nawet nie ma co do tego żadnych wątpliwości. No dobra, to nie jest broń, która by mi pasowała. To nie są ciasne korytarze, więc nic nam nie da. Ale pierwszy poziom zaczyna się taki rozbudowany trochę. Ale oberwałem ci.
Looks like we got 'em all. Move out.
Dobra, wyprowadźcie, żebym wiedział, którędy iść. Wzmacniacz zdrowia, jak najszybciej mi dajcie, kurczę, bo te sto punktów to jest za mało. sto pięć też raczej nie zmieni zbyt wiele, ale już, już byłoby lepiej. Już nic tu nie widzę. Apteczek jest troszkę. Dobra, zejście na dół. Z tamtej strony też mieliśmy wcześniej. Hmm. A najpierw zerkniemy sobie, co jest na wyższym piętrze. A później zejdziemy na dół szukać kłopotów, a może sekretów, a może tego i tego. U góry nic. Podejrzewam, że na dół to w ogóle trzeba iść. To jest zamknięte raczej, tak jest. Czerwona ręka. Czerwona dłoń, która nam mówi, przejścia nie ma. Okej. Góra sprawdzona, myślę, dosyć solidnie. Beczka wybuchowa, więc z tego można albo można było skorzystać, nie wiem. Tu też. Dobra, oni idą tędy, więc ja idę drugą stroną. To jest zasada, jeżeli chcemy coś znaleźć, zawsze podążaj w inną stronę niż twojej kompanii. Ale tam już byliśmy, to było drugie zejście. I nic nie dostaniemy. Ja to wysadzę, bo nie jestem pewien, czy coś nie jest ukryte w takich beczkach, mojej gry nie znam, różnie może być. W Extraction Point były poukrywane wzmacniacze w dziwnych miejscach. Szczególnie w tym szpitalu. Sami widzieliście, że naprawdę wrednie były ukryte, więc lepiej sprawdzać każdy zakamarek i każdą ewentualność. Tak, sto procent to jest koleś z kamuflażem. Co, wy nie wiecie? Nie widzieliście go nigdy? No, może i nie. Czy to jest wasza pierwsza akcja tutaj? Nie wiecie, z czym się mierzymy. Kurczę, rozbudowane te miejsca. Dobra, mamy iść do góry, czyli jak zwykle zaczniemy od dołu. A znając życie, oni już będą się bić z kimś za chwilę.
No i właśnie. Wow. Leżeć mi. Kurczę, to było ciekawe. Jeszcze jeden. Kurde, patrzcie. Wow. Shotgun by się przydał. Wypadł. No. Już trzech kolesi mieliśmy. Nie wiem, czy oni tam też na, na górze kogoś dali.
That's new.
Co nowego jest? Gdzie nowego? Nic nowego. Chyba że dla ciebie, stary, ale dla mnie nic nowego nie jest. Tych przeciwników doskonale znam. Już od początku naprawdę dostajemy wszystko naraz. Od samego pierwszego interwału, od pierwszego rozdziału tych przeciwników się nie spodziewałem. Tu? Aha, bo tędy wchodziliśmy faktycznie. Kurczę. Dobra, podejrzewam, że na dole nie ma nic już. Stała góra. Weźmy sobie apteczkę. Co możemy tu zdziałać, zdobyć, uzyskać? Na półkach nic, tu dookoła pewnie nic. Czekajcie panowie, ja badam teren. Muszę wszystko sobie sprawdzić, dopiero możemy iść. Dobra, czysto. Żadnych wzmacniaczy, nic ukrytego. Dobra. Chyba możemy stąd się ulatniać. Wow, już się zaczynają krwiste wystroje wnętrz. To, co znamy z Feara doskonale, czyli pomieszczenia w stylu gore. Tylko pytanie, co zabiło tych ludzi, którzy tutaj zginęli. Czy to była replika tylko? Czekajcie, oni uciekli nam. Ale fajnie, to są to otwarte przestrzenie. Faktycznie gdzieś znajdujemy się w mieście.
Take him out, Sergeant, before he radios for backup.
Jak mówię, to jest niecodzienne dla mnie. Zawsze było korytarzowo i wiadomo, dosyć jednolicie, jeżeli chodzi o poziomy. Tutaj troszeczkę się postarali jakby wprowadzić inny klimat w tej odsłonie. A tu może coś za rogiem. A tu musi coś być. Haha, wiedziałem. Pięknie, wzmacniacz. Drugi w tym poziomie, prawdopodobnie na razie mam sto procent. Jak nie mam oczywiście.
Watch out!
Kurczę, co tu walnęło? Czy to mech?
Smooth move.
Don't worry, brother. We'll get you out.
Aha, czyli się jednak rozdzielamy. Wow, co tam się dzieje? Na sto procent chyba z mechem walczą, co? No jasne, że tak. No, nawet nie mogę chyba im krzywdy nic zrobić przez to.
Get Ozzy, fall back! You're gonna get yourself killed!
Wow, dobra. Czyli długo żeśmy sobie razem nie podziałali.
Getting pounded here. Keep in radio contact and make your way to the data center.
Okej, centrum analityczne. Pytanie, co mnie teraz tutaj czeka samotnie. Chyba że to może końcówka poziomu. To się zarwie. Najprawdopodobniej. I poziom się skończy. Kurde, jak ja zginę. Ale, ależ trafiłem. No byłem przekonany, że to tak właśnie będzie wyglądało, bo ja znam te motywy z podstawki, więc mnie to nie dziwi. No fajnie, fajnie się zaczyna, na razie ciekawie. Interwał pierwsze śledztwo podziemia, sytuacja. Drugi oddział F I R został rozproszony. Kapitan Rains i porucznik Chen napotkali na silny opór A T C i sił replikantów. Ich celem jest centrum analityczne i budynek ochrony Armacham. Znajdź sposób na dotarcie do centrum analitycznego A T C i spotkaj się tam z resztą oddziału. A więc mamy pierwszy premierowy odcinek naszej nowej serii. Mam nadzieję, że będziecie śledzić i oglądać. Byłoby miło by było. No, <laughs> się kurde plączę język czasem. Wybaczcie, ale tak jest jak w głowie myśli za dużo. Ciężko to ogarnąć teraz. Dobra, do usłyszenia w kolejnym rozdziale w interwale pierwszym z Feara Perseus Mandate. Cześć.